Siema, siema, z tej strony Karol pięć X. Dzisiaj, moi drodzy, odcinek po małej przerwie, bo byłem na wakacjach. Ale odcin- za to odcinek z Pixelkiem.
Siema.
I moi drodzy, oczywiście kanał Pixelka macie w opisie, jak mój Instagram, Karol pięć X podłoga YouTube, serdecznie zapraszam. I Discorda i mój drugi kanał. Teraz wam tylko Pixelek powie, e, jakie są zasady filmiku. Pewnie po tytule słyszeliście, że jaki jest filmik, ale Pixelek wam powie jeszcze zasady. Dawaj.
No więc dzisiaj gramy jedna skrzynka challenge. Polega to na tym, że gramy itemami z pierwszej otworzonej skrzynki, czyli jeżeli wydropnie nam pompa, gramy pompą do momentu, kiedy na przykład nie zginiemy yy, lub coś. Jeżeli zginiemy i zostaniemy odrodzeni, to gramy itemami z najbliższej skrzynki, którą otworzymy.
No.
Leczenie możemy brać cały czas jakiekolwiek. Chodzi o broń, która musi być z tej pierwszej otworzonej przez nas skrzynki.
No, więc myślę, że zrozumieliście. I czy jak możecie zrozumieć, jak zostawicie, jak zostawicie subskrypcję z lajkiem, oczywiście z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam, a i na kanale Pixelka jeszcze zostawcie suba, dobra? No, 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 ja już nie przedłużam i lecimy do filmu. Dobra, widzowie, lecimy. I ja nie wiem, ja się boję, co mi się pierwsze wydropi, bo ja się boję, że na przykład, nie wiem, kurde, Digiel mi się wydropi.
Jeżeli teraz wydropi snajpa, to to jest największe nieszczęście, jakie istnieje.
Dosłownie.
Najlepiej to jakby jakaś pompa, albo wiesz, jakiś karabin, coś.
No właśnie, kurde, ja się już boję, co mi się wydropi pierwsze.
Jakby wydropiło.
Bo wiecie, jeżeli się...
Ja wierzę w krześle. Uważam, że ta skrzynka na krzesełkach będzie dobrą skrzynką, więc...
Uwaga, skrzynka po...
Yy...
koło ogniska. Skrzynka koło ogniska. Błagam, żebyś była zajebista.
Nie!
Ja pierdzielę.
Chcesz, chcesz dowiedzieć, co mi wydropiło?
No. Ja pierdzielę, nie, nie. <laughs>
<laughs> O, to będzie naj... To będzie śmiesznie.
No. Ja mam yy, D M R-a i moc ma i rękawica.
O, to możesz z tym grać. Oczywiście leczenie możemy, wiesz, na bieżąco brać, ale...
Bo rękawica, rękawice mogę brać, nie wziąć mogę.
No tak, rękawice możesz wziąć, bo to jest... Yy... Wydropiło ci ze skrzynki, no to możesz brać.
O Boże, z tym diglem to było.
Jezu, jakie nieszczęście, że mi wydropił pistolet. Ale przynajmniej z laserem i z tym takim magazynkiem wielkim, tym takim, wiesz...
<laughs> Jest tutaj jakaś... Jakby ja tutaj nic nie wziąłem, tylko apteczkę wziąłem stąd.
Więc...
No spoko, spoko.
O, to jest potka, jak chcesz.
Ja też mam.
Chcesz potkę? Bo widzę, że ci...
Co by tu wydropiło? No, a tutaj zobacz, co by wydropiło.
O kurde.
No, niebieski pistolet.
Eee... Nie no, po prostu... E, nie, no po, a, bo, bo, tylko musisz po prostu szybko z, umrzeć. Wtedy weźmiesz...
Wiesz, no nie będę też się podkładać specjalnie, żeby umrzeć, ale...
No tak, no ale...
No trochę... Masz grzybki.
Wiem, wiem, wiem.
Zjedz grzybki.
Wezmę może tego, bota nam.
No to o, <laughs> przyda się.
No, <laughs> tak.
Ja...
Ja pierdzielę, to już było naprawdę...
A już, a już się tak bałem, co jeżeli wydropi mi pistolet albo coś, no i...
Zostawcie lajka dla Pixelka.
No i dupa.
<laughs> Żeby, żeby może się...
Wydropił pistolet.
Żeby jakoś wygrał tym pistoletem. No jakby jest siedemdziesiąt siedem osób, może, może to będzie jakiś magiczny pistolet i, i, i jakimś cudem może zosta- jak strzelisz głowę, to będzie zabijał na hita. Nie wiadomo.
Obyśmy doszli top pięć chociaż, top pięć chociaż i to będzie cud.
No. Też pamiętaj, że jak jednak y, umrzemy, to... Znaczy jak, jak umrzemy, jak wygramy, to nie mo...
O! Patrz, patrz, co byś teraz, co byś, czym byś teraz grał, jakbyś tą skrzynkę otworzył.
O kurna. O ja pierdzielę. Albo ty byś tym grał, Jezu. Ale co, to, to widzisz, można było być na, na ten piękny domek. Widzisz, nie pomyśleliśmy, że na ten domek mogliśmy lecieć. <laughs>
No ten domek piękny.
No.
No trochę słabiutko.
No. No zobaczymy, no.
Wiesz, nie liczy się wielkość młota, a technika miotania. Coś takiego, nie pamiętam jak to leciało. Wiesz, może mały pistolet, ale mały, ale wariat.
W ogóle...
Mały, ale wariat.
No właśnie. Może nagle ci będzie, kurde, wyjmiesz ten pistolet i będzie ci graczy pokazywać, zobacz. Nie wiesz. <laughs> Ale w ogóle, kurde, jakim cudem z tylu broni w Fortnite akurat wydropił ci się Glock.
Tylu broni. Oho, mam kolegę, mam kolegów.
Oj, kolego, kolego. Chodź na melanż, kolego, tutaj zaraz koleżka mamy.
O niego.
Lecę na niego z tymi, z rękawicami, zostanie... A nie, on już nie żyje.
O, powaliłem!
Diglem, let's go, mord! To jest jakiś, kurna... Ten, widzisz ten digiel, widzisz jakiś, widzisz, to jednak jest taki fajny digiel. O, kolejny tutaj.
Nie, to nawet Digiel nie jest. To czym ja gram, to nawet Digiel nie jest. To jest...
O, to jest typ, to jest typ.
Ale, ale kurde, robię uniki.
To jest pistolecik.
Dobra, dead. Zabity. Kurde, najgorszy.
Wiesz, bo jakby Deagle mi dropnął, to bym się cieszył. Bo ja lubię Deaglem grać, ale...
To jest Glock. Czy to to jest?
No... No to jest... Zwykły po prostu taki złoty pistolecik.
Z zwykły pistolet, jakby kurde.
Po prostu pistolet.
No tak.
Mogło... Mogło dropnąć wszystko, dropnął pistolet.
No. O, tutaj też jest pistolet. O, tu.
No.
Mm. Dobra. Dobra, widzowie, nie będziemy was zanudzać. E, widzimy się, jak kogoś znajdziemy. E, właśnie coś tam się dzieje, ale nie wiem dokładnie co, gdzie to jest.
Coś tam się dzieje.
Ale widzę.
No nie mogę wejść, no.
Dobra, widzę, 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 widzę.
Też.
Jeden powalony, dobra.
Dobra, leży.
Ty już jednego powaliłeś. Tam jest drugi.
Tam gdzieś z tyłu jeszcze jest.
Tam są. Na wieżyczce.
A to bot jest, Boże, ja w bota strzelam.
Jednego bota. A nie!
O, dostał.
To są boty czy nie? To nie są boty.
Nie, tam nie jest bot. O, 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 zeskoczył.
Dostał dead.
E,
Chyba bota zabiję, bo mi wkurza. O, bo dobra, bez botów już. Jest.
tam autem jeżdżą.
Tu jest jeden.
Kolejny.
Dobra, powalony. Dead, sto osiem.
Dobrze.
Let's go, cztery fragi już. A ty ile masz?
E, dwa.
O, dobra, to teraz ci trochę dam.
Wiesz, ja, ja głównie obijam.
Dobra. But.
A tamten jeden ma loła. Tamten ma dead. Jest.
Mogę trafić, dobra, dead, kolejny.
Też.
Jednego tym dostałeś fragę, bo jednego ci zabrałem.
A oni chyba też grają jakiś jeden, jedna skrzynka challenge.
No.
Ratują się tu obok.
O, to lecimy. Kurde, dobrze nam idzie.
Co, nie uderzyłem to?
Jestem diglem.
Gdzie oni się restart?
Bardziej Glockiem bym powiedział. Gdzieś się restartowali.
Kurde, nie... Właśnie ja też widziałem, ale nie... Ale teraz już się... Gdzieś mi to się... Byli, byli, tam słyszałem. Tam, tam są. Tam jest gdzieś, gdzieś, gdzieś.
Coś się z tyłu dzieje.
Mhm.
A, czekaj. To, o.
Zium. O, lecimy tam.
Podjeżdżamy, podjeżdżamy.
No, ja tam na daleko muszę, bo wiesz, ja to tam mam. O, o, o. Dead.
Ej.
Bity, dobra, dead, kolejny.
Dead.
Bacio.
Leczenie czy nitro mogę brać?
No można brać, ta, ta, ta. Chodź z nim, chodź, idziemy. Aha.
O, złożył się.
Spoczywaj w pokoju, Bambiku.
Jak sądziłem, że będzie... O, albo na przykład to też możemy brać.
To, to można brać, możemy brać. No.
I tam boss zginął!
Boss? O kurna, lecimy!
Boss zginął. Lecę.
Weź medalion, mordo. Kurde. Dobra, widzowie, zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, jakby nie nagrało się jedna rzecz. Ale mamy medalion.
Snajpi, snajpi gościu tam.
Dostał pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć. Trzy razy, trzy razy pięćdziesiąt dziewięć dostał.
dwadzieścia trzy. Uciekają, uciekają, uciekają.
Dobra, widzowie, ogólnie mam medalion, więc teraz wszyscy na nas lecą. Więc trochę, trochę gorzej. Ale pikselek ma nieograniczoną, ma, ma nieskończoność tych.
Skończyłem amunicję, więc...
No, więc jest... Z tym, z tym pistoletem wyszedł trochę ten, lepiej. Bo oni uciekli gdzieś.
No uciekli, uciekli. Gdzie? Tam są.
Tu, tam są. Kurde, czekaj.
Dobra, nie strzelaj, nie strzelaj. Nie opłaca się.
Ja pierdzielę, nie uda nam się to.
To jest gościu.
Już mam siedem... Kurde! Dawaj, dawaj, weź go, weź go, weź go. On uciekł ci, czy zabiłeś go?
Uciekł, uciekł, uciekł.
Kurna.
Dobra, tam jeszcze snajper jest.
Mam go, sześćdziesiąt dostał. E, sześćdziesiąt.
O kurde, dobra.
Karol, uciekam, uciekam, uciekaj. Uważaj, uważaj. Snajper tam jest.
Widzę, widzę, widzę. To on ma, ma, on ma rękawicę. Kurna. Tylko ja też na strzelę.
Dostał dwadzieścia trzy.
Dobra. O panie. Kurna. Kurna. Chło, chłopie. Zabili nam bota. No to już osiemnaście mam loła, mam, mam, mam biało. Loła mam. O kurna. No to jest...
Oho, dobra.
No to już giniemy. Zajebiście.
Karol, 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 pod, chodź tu, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Czekaj, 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 czekaj. On tu jest, on tu jest.
On tu strzela. Buduj, buduj, buduj!
Kurna.
O, tu skacze, skacze tu.
Kurna, ja pierdzielę. Kurde, nie wiem, co ja robię. Ja pierdzielę.
Dobra, on mnie zabije. Nie.
Ja pier...
W top siedem, no nie.
O.
Dobra. Druga próba.
Następna. Druga próba? Dobra, let's go. Może nie będzie kary od widzów.
Może nie będzie kary. Dwa i gotowość.
No. No. Dobra, widzowie, kolejna gierka. Miejmy nadzieję, że w tej będzie troszeczkę lepiej niż w tamtej. Ale i tak było dobrze jakby, no. O, tutaj ktoś leci. Eee...
O Boże, ktoś leci z nami. Dobra, ja lecę gdzieś tutaj. O tu na przykład.
No, ja tam gdzie ty lecę, no. Byśmy się trzymali razem, żeby nie było. Dobra, ja se lecę tu. O kurde!
Nie, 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 nie. No.
Dobra, uwaga.
To wezmę...
Błagam, żeby ta skrzy... skrzynko, błagam.
Wezmę skrzynkę z, na...
Kusza! Kusza bum bum.
Na scenie. Co dostaję? Rękawice i... O nie.
Co?
Rękawice i dostaję karabin. Ten, ten taki...
O nie.
E, szturmowy egzekutor.
Ja mam kuszę bum bum. Ja mam kuszę bum bum. O kurde, gdybym tutaj wydropił, to by był ogień. Kurde, pistolet bym był. Miał, dostał. Tak to mam kuszę bum bum. I impulsy.
Teraz bym powiedział, że jest nawet dobrze. Ale...
Ej, ty, spacja mi nie działa, co jest?
Co?
Spacja mi nie działa.
Jakim kurna cudem? O kurde.
O nie.
Uuu. A tutaj jakbym wydro... O kurde, tutaj bym miał karabin szturmowy.
Czekaj.
O Boże, widzę.
Co się stało?
Jak to ci spacja nie działa?
No spacja mi nie działa, nie mogę skoczyć.
A, pły... A w ogóle możesz chodzić?
No ta.
Dobra. A klikaj ciągle spację teraz.
No nie mogę.
O, fajnie. O. Serio nie możesz?
No nie mogę skakać.
O, o, o kurde. No to będzie jeszcze bardzo ciekawa gra. O Boże, bardzo ciekawa gra to będzie, no.
Ej, nie, dobra, ja muszę... Tymczasowo, czekaj. Bo ja muszę skakać, ja nie mogę nie skakać.
Wiem. To tutaj się na odcinku przydarzyło, widzę.
Ty, a ja ogólnie skakanie pod V.
Dobra. Co? Ogólnie widzowie...
Pod V.
Potrwał masz skakanie. O kurde. To weź sobie przełącz to.
No bo ustawiłem, czekaj.
No, kurde widzowie.
A, coś mi się stanęło tutaj.
Pięknie. Dobra, ja tam już lecę. Dojdzie. Albo dobra, poczekam na siebie nawet. No. Ta, ta runda może być nawet dobra.
O! Działa mi.
Let's go!
Działa spacja.
Ta runda może być nawet dobra. W sumie zobaczymy. Ale według mnie...
Oby była.
Bo ty co masz?
No mam podróbę D M R-a i rękawice Magneto.
Ja mam... Kuszę bum bum.
No kusza Bum Bum jest dobra. Akurat kusza Bum Bum jest dowalona.
No więc powinno być okej.
Kusza Bum Bum... Ja chyba mam to samo, co ty miałeś w tamtej rundzie, poczekaj. Miałeś takie coś?
No.
No, tylko że ja mam z takim celownikiem, takim do snajperki. Czyli taką mała snajperkę mam.
Oho.
O kurde. Miejmy nadzieję, że nie będziemy robić od was kary.
Ciekawe, jaka by była kara w sumie.
Oj, niektórzy to dają takie kary, że nie chcesz wiedzieć. Więc no.
Mam nadzieję, że... Wiesz, ja Arturowi jak nagrywał film, to ja mu dałem karę pompy.
O kurde. No właśnie, wpadajcie jeszcze do Nycka na kanał. Bo też czasami są z nim filmy. Ale link w opisie już nie będzie. Nie no, dobra, dam...
No właśnie ze mną. Ze mną będzie niedługo film.
No. Ej, w sumie, ty widzisz, ty masz jeszcze filmy tutaj, masz filmy u Nycka.
Zanim będzie mój kanał, zanim będę nagrywać, to będę już wypromowany. <laughs>
<laughs> Nie no, ogólnie to tak naprawdę, bo my to nagrywamy, a, a Pixelek to dzisiaj zrobi kanał, więc no.
Dopiero kanał dziś zrobię.
A.
Oj, oj, bakka.
<laughs> Nie.
I Karol, co byś zrobił, gdyby podszedł do ciebie, byś obudził się w nocy, obok twojego łóżka stałby Sigma Alpha Wolf, yy, klata jako pirata, dwieście czterdzieści centymetrów wzrostu i by ci powiedział: oj, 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 bakka.
Baka. No. <laughs> Eee, bym wtedy podszedł do niego i zaczął śpiewać I'm playing Fortnite, Fortnite, czy to, albo inne różne. Później bym go wziął, wywalił przez okno i bym miałbym spokój. A tak naprawdę...
Słyszę strzały.
O kurna. Ja pierdzielę.
Ktoś tu strzela.
Od... Widzowie, odkleja nas. Czasami tak się dzieje, że youtuberów odkleja. To jest częste. Nie, to sorry, że przerywam, ale proszę zostaw suba, bo bardzo mało brakuje do tysiąca, a wtedy jest konkurs na myszkę. Dzięki! To nie jest często.
Oj, oj, oj.
Beka.
Bakka. Psy. Nie, poczekaj, bo...
Później też słyszałem strzały, ale... O no, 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 są, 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 to, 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 to. Jest tu chłop, jest tu chłop, jest tu chłop, pode mną jest chłop.
O kurde. A tu mam dwóch typów ze snajpami obok siebie.
O, chłopie. sześćdziesiąt dostał. Dead.
Uważaj, tam są goście i tutaj jeszcze jest kolejny.
To jest bot, widzę. Chcę załatwię bananka, ale nie można załatwiać bananka. Kurna. O, panie. Gdzie one są, kurna? Tutaj jest chłopie ten, kurna! Gdzie jestem? Ja pierdzielę! M- Mam loa. I już zginąłem, kurwa.
O Boże. Dwa snajperki mieli, ale...
No! Widzowie, no. Stało się, będzie kara. No i co, Pikselek?
Najbardziej lajkowany. Najbardziej lajkowany komentarz z karą. Robimy to.
No.
Już się boję, co ci twoi widzowie wymyślą.
No, oni potrafią zrobić karę dobrą.
Z wyrole jedne.
Oj. Widzu. Pamiętaj, zostaw suba. Nara.
Nara.